Cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z MCreatora. Dzisiaj będziemy robić poradnik a propos, nie wiem, weźmiemy sobie dzisiaj bloki, tak jakoś wymyśliłem. Taki luźniejszy poradnik, a następnie przyszykuję jakieś bardziej skomplikowane poradniki z tego, co ostatnio zrobiłem. W ogóle możecie pisać w komentarzach, bo na przykład mogę wam pokazać, jak zrobić poradnik na item naprawiający zbrojkę czy coś takiego, bo to mi się udało ogarnąć ostatnio i mogę zrobić poradnik a propos właśnie ranged itemów, czyli tego. I to jest łuk na przykład, ale też wszelkiego rodzaju rzeczy, które się same w sobie wyrzuca, na przykład enderperły i tak dalej. Ogólnie potiony się tak robi. Chyba, czy nie? Bo potion to jest efekt, a żeby był taki potion do rzucania, jak jest w Minecrafcie, nie? To ranged item to też jest. I to są też no, to jakieś takie inne rzeczy, ale dzisiaj się zajmiemy blokami. Ogólnie poprzednie poradniki żeście bardzo ciepło przyjęli, za co wam bardzo dziękuję. Dlatego lecimy z następnym. A jako iż robimy ten mod trochę na śmieszno, bo stwierdziłem, że kurde, to bez sensu tak, wiecie. Tutaj, żebym ględził jakieś pierdoły, to będę ględził, ale przynajmniej będzie śmiesznie. <laughs> Więc tak, zrobimy sobie, pokażę wam, jak zrobić rudę, pokażę wam, jak zrobić zwykły blok, to nawet nie trzeba pokazywać schodki, jakieś tam płotki, jakieś tam inne pierdoły. No więc nazwiemy sobie blok, nazywamy po polsku, więc może być. Zrobimy sobie rudę ciastek, bo czemu nie? No. I potrzebujemy oczywiście do niej teksturę, więc jeśli potrzebujemy teksturę, to wchodzimy sobie albo w nowa skina, albo w tym przypadku ja sobie mogę namalować taką teksturę tutaj w PaintNecie, to znaczy łatwiej się tu maluje, ale normalnie to mogę sobie po prostu zrobić create teksturę w ten sposób. Ale ja zaraz wracam, bo muszę poszukać jakiegoś, że tak powiem, motywu, żeby to przerobić. Dobrze, tak więc ja już jestem tutaj i pobrałem sobie jakąś teksturkę. Teraz możemy ją, nie wiem, przerobić a propos, żeby mi się podobała. Jak w ogóle ciastko wygląda w Minecrafcie? Kurna, bo tu jest problem z tym, że... Dobra, nieważne, w sumie niech jest taka tekstura jak jest, ta jest git. No dobra, możemy ją troszeczkę sobie, nie wiem, kolory. Jasność i kontrast. Nie, jasności nie chcę zmieniać. A nie, bo to jest stone, to nie, to ja nie mogę do tego tak zrobić. Zaznaczanie prostokątne. A.
Jak coś kontrolem przytrzymujecie, to macie zaznaczanie wielu rzeczy naraz. No teraz zastosowanie kolorów, jasność i kontrast. Sobie możemy je jakoś przyciemnić na przykład. Nie, to jest kontrast. To ja bym chciał jasność zmniejszyć. Tak mi się to bardziej podoba. Plik, zapisz. Ok. Wchodzimy sobie w takim razie tutaj. Jeśli nie wiecie, jak obsługiwać tego MCreatora, tak macie problem jeszcze, żeby się odnaleźć, to zachęcam do obejrzenia jednego z filmików, który powinien się wam pokazać tu gdzieś w karcie w tym momencie, ale nie wiem, czy się pokaże, bo jestem zbyt leniwy, żeby go tam umieścić, więc zobaczymy, czy będę miał humor i chęci. Importujemy teksturę, import blocks teksturę i to ja to mam w pobranych teraz, tylko kurno to się nazywa cookie ore. No, mam nadzieję, że to jest ta przerobiona. Chyba to jest ta przerobiona, nieważne. Może być w sumie. Używamy cookie text, ona się automatycznie wypełnia wszędzie. I tak, co tu mamy po kolei? Block tint. Szczerze nie mam nawet sam bladego pojęcia, co to jest, ale grass, foliage, water, sky, fog, water, fog. Tu macie ogólnie takie przypisy. This option applies tint to the block based on the biome colors. Jak na przykład macie bagna, to na bagnie macie inny kolor wody i inny kolor trawy. To jest coś w ten deseń. To tego nie zaznaczamy, bo nie jest nam to potrzebne. Nie jest tinted, czyli nie ma tej zmiany koloru w zależności od biomu. Block base model i to tutaj macie stairs, slab, to będzie potem a propos, jak będę mówił, jak zrobić schodki czy coś takiego. Macie optional teksturę, czyli to jest opcjonalna tekstura na zasadzie, jakby to powiedzieć, no po prostu w EQ, nie, w inventory. Normalnie on wam da blok 3D w teksturze, a możecie sobie opcjonalną teksturę tutaj zrobić, ale nie polecam, bo jednak blok w 3D to ładnie to wygląda, jak macie normalnie. Minecraftowe są najlepsze, tak mi się wydaje, chyba że chcecie coś tu wsadzić. Tu jest tekstura taka, to jest tekstura itema, nie? Block particle teksturę, to jak będziecie zapierdalać po tym bloku, to może się, nie wiem, coś robić z tym, ale szczerze nie będę tego teraz zmieniał. Tekstura partikla, nie chce mi się robić tekstury partikla, nie wiem, gówno może latać.
Czekajcie, zrobię cięcie. Dobrze, tak więc witam Was już bardzo serdecznie po cięciu. To tak jak Wam mówiłem, na czym myśmy skończyli. To jest block base, tu są partikle. Nie będę tych partikli testował, to wystarczy zrobić teksturkę i takie będą partikle. Możecie to przetestować wy. Wiem, że to tak będzie działać. Z tym tintem to nigdy tego tak naprawdę nie testowałem, bo nie mam pojęcia, jak to powinno działać. Render type and rotation for blocks without base. No właśnie, czyli jeśli ustawicie sobie jakby jeśli macie jakiś niestandardowy blok, to się tym zajmujecie, ale normalnie to was nie interesuje. Tu macie block model, czyli tu jakbyście chcieli, no właśnie, tu jest rotation. Ogólnie źle to działa, naprawdę. Powiem wam, robiłem tylko raz coś takiego i robienie bloku, który nie jest wymiarowym blokiem, ani schodami, ani półblokiem, tylko takim z customowymi bounding boxami w ogóle to jest masakra naprawdę. To kiedy indziej o tym poradnik będzie, chociaż w sumie nie będę, bez sensu robić poradnik czegoś, <laughs> czego sam nie umiem, to jest powalone po prostu. Lecimy dalej, to jest, czy no 1, 1, 1 shape, no właśnie. To wtedy sobie zaznaczacie, ale to później. Transparency to jest po prostu przeźroczystość. Omijamy to. Special information about the block. Jak dla mnie to w ogóle nie działa. Chwila, czy to działa? W itemach wiem, że to działa. W bloku nie testowałem. W ranged itemach nie działa, bo testowałem. Nic nie pisze tam. Więc no bywa. Bounding box to zostawiacie tak, jak jest. Macie to gdzieś. Properties. Ruda ciastek. Materiał, rock, earth. Tu wybieracie, jaki to jest po prostu materiał. Oczywiście tu, gdzie pisze not supported, to znaczy, że jest not supported. Bo to w innych generatorach jest, tych nowszych, a mamy, przypominam, wersję 1.12.2, bo taką sobie wybrałem. Materiał rock. Creative Inventory Tab, twoja stara, może być w sumie custom twoja stara, idealnie. Block Sand, Ground, ziemia, nie, stone, bo to jest ruda. Hardness to jest twardość i tu macie, powinniście mieć jakąś podpowiedź, jakie mają diamentowe, jakie mają coś tam. A nie macie takiej podpowiedzi, nie wiem, w sumie bez sensu to jest. Hardness to jest twardość, resistance to jest wytrzymałość na TNT bodajże. Tak, czyli Obsidian ma 6000, Bedrock 18 000, ale takie normalne bloki to mają chyba, polecam wpisać, nie wiem, jakieś 15, 30, nie wiem, coś między tym. Jak chcecie zrobić coś naprawdę wytrzymałego, to już możecie, nie wiem, 60, 80, to wtedy jest, nie wiem, czy to będzie wysadzalne. Jak już macie coś jak Obsidian 6000, to to już jest niewysadzalne, chyba powyżej 1000 to już będzie nie do rozwalenia, tak.
Hardness to jest twardość, jak szybko się to będzie kopać. Ja bym ustawił to na 2, rudy powiedzmy damy na 15 explosions. 2 to może będzie za mało, 3 damy. Wiem, możecie to ustawić nawet na jakieś 20 parę i nie wiem, ile ma obsidian, wiem, że dużo. Bo ja to kiedyś chyba na 4, 30 ustawiłem, to dalej się nie kopało aż tak długo chyba, żeby, nie wiem. Nie pamiętam <laughs> szczerze. Wiem, że jak sobie wejdziecie w tamtego linka, to będziecie mieli wszystkie informacje bardziej rozszerzone. To jest slipperiness, czyli to jest jak Soul Sand jest na przykład wolniej się chodzi po Soul Sandzie, to to jest coś takiego. Jump Factor to jest do slime bloków. Speed Factor, no właśnie. Slip, nie, speed, sorry, co ja gadam. Speed Factor to jest to, a Slipperiness to macie, to jest do lodu, śliskość. To jest Speed Factor, to jest do tego Soul Sandu. Luminance to jest generowanie światła i tu macie 15 jest maksymalny. Nie wiem, czy ja mogę tu wpisać 16. Nie mogę. 15 można. Nie można powyżej 15 wpisać. Co robimy, że nasza ruda będzie sobie tak delikatnie świecić, delikatnie na <laughs> 12, na 3 powiedzmy. Light opacity, przepuszczalność światła. Maksymalna to jest, że nie ma przepuszczalności światła. Czyli bloki normalnie nie przepuszczają światła, więc zostawiamy taką, jaką jest. Nie ma grawitacji, to jest do piasku. Can walk through the block, czyli czy możesz przez blok przenikać, nie zaznaczamy. Enable emissive rendering, glow. No to może nie teraz. Custom drop, tu sobie zaznaczamy, że chcemy ciastka, czyli cookie. Use selected item. Drop amount i damy, że 4 ciastka. Powinniśmy teoretycznie wbić tutaj loot table, że od ileś do ileś, ale już mówiłem, że loot table na wersji 1.12.2 nie działają najlepiej, więc może zrobię z tego jeszcze. Najpierw musiałbym sam to ogarnąć też. Lecimy z następnym. Loot table nie zaznaczamy. Creative pick item to jest no default creative mode pick item, tak. Tool able to destroy it. To jest, jakim narzędziem się to szybciej niszczy, żeby leciało, i to jest, jaki potrzebujemy level tego kilofu i tu pisze 0 wood, 1 stone, 2 iron, 3 diamond, 4 netherite. Jaka jest, że tak powiem, to jest, no właśnie, no nieważne, damy, że zwykłym. Wystarczy kamienny, nie? A nie, stone to jest 1. Dobra, to 1. Is unbreakable? Nie. Is replaceable?
Nie, nie zaznaczacie tego. To jest w ogóle do dupy i bez znaczenia. Tick rate, tick randomly, can plants sustain on this block, czyli czy rośliny se mogą na tym beacon, color modifier, tego nie wiem w ogóle po chuj to robić. Diffuse może być. Does block act like ladder, czy działa jak drabina? Nie. Does redstone connect to this block? Nie. Enchantment power bonus, po chuj tam to. Block flammability, to jedynie można. To jest jak jest blok palny. To może niekoniecznie. Fire spreading speed, szybkość rozprzestrzeniania się ognia. Reaction to being pushed, normal. All path node type diffuse, random model offset none. Particles properties, spawn particles around block. To byście, jakbyście chcieli normalnie particle zawsze spawnować koło niego. Nie polecam, znaczy nie polecam, nie, nie, niepotrzebne nam to jest. To nie teraz, to w ogóle nas nie interesuje. To również nas nie interesuje w tym przypadku, bo to jest no, nieważne. To są dodatkowe rzeczy, czyli na przykład jak klikniecie na blok, ale takimi rzeczami się będziemy zajmować kiedy indziej. Generacja, to nas interesuje bardzo w przypadku rudy, bo ona się musi gdzieś tam generować. Tu macie ile na chunk się ma respić tych rud of ore veins, no ile ma się respić skupisk na chunk, czyli powiedzmy, że nie wiem, damy 16, żeby to była bardzo popularna ruda. Tu ile będzie w jednej rudzie, powiedzmy damy 8 i minimalna to widzicie 1.16 only, czyli nas to nie tyczy. Maximal generation height, czyli gdzie najwyżej się mogą zrespić, nie jest 50 powiedzmy. I no additional condition. A i tu jeszcze dimension type surface, czyli zwykły świat. I restrictions biomes, czyli możecie zrobić, że tylko na konkretnym biomie się respi, w tym przypadku nie robimy w ten sposób. Save mod element. Mamy naszą rudę ciasteczek, ruda ciastek. No i to w zasadzie to na tyle. Teraz możemy sobie zrobić ciastkowe schody. Wiem, że to nie ma żadnego sensu, ale widzimy się po cięciu. Już sobie pobrałem odpowiednią rudę. Teraz możemy sobie zrobić jak zwykle resource, import textures, import block, Póki block PNG. Nie wiem, że to nie jest szczytowo najlepsza tekstura. Teraz sobie możemy zrobić kolejny blok. Nazwiemy go ciastkowe Schody. Kurna, 15 minut już trwa ten poradnik. Dobrze to w ogóle napisałem poprawnie SCH. Kurwa, schody. Jak się pisze schody? Chyba tak. Mam jakieś takie, wiecie, bo SCH w niemieckim się czyta jako szynie, więc... Chyba schody, no kurna, co może być nie tak, nie? Wybieramy sobie tą teksturę, tutaj dajemy stairs. Stairs, tak. No tint oczywiście, tu nic nadzwyczajnego nie klikamy. Tu również nic. Tu w sumie nie wiem, czy one mają być. Dajmy, że drewniane. Nie, bo to śmiesznie będzie. Plant, roślinny, jakie to może mieć zdjęcie? Snow, znaczy zdjęcie, slime, anvil, kowadło, leather. Leather damy, <laughs> nie wiem czemu, ale damy. Cake, o, materiał. Block sand. Hardness, niech jest na 1, resistance, też wam wcześniej pokazałem, więc omijamy to wszystko. Stworzymy sobie właśnie takowe. Tutaj na przykład możemy sobie zrobić, że when block right clicked, że możemy zjeść ten blok. Zrobimy sobie szybko jakąś procedurę. Aha, więc widzimy się za chwilę na Minecrafcie i zrobimy generalny test wszystkiego. Dobrze, słuchajcie, już nam się świat ładuje i zaraz robimy eksperyment, czy to w ogóle działa. <laughs> Sam jestem ciekaw, nie, bo nigdy nie robiłem takich głupich rzeczy, żeby można było zjeść blok, no ale... No ogólnie to jest z mojego innego moda. Super lagi są, wszystko trzeba tutaj ogólnie. Jest niezłe pobojowisko, więc powinno być lepiej. Super macie soundtracka teraz idealnie ze Sword and Sandals. Wszystko mi tu laguje w ogóle, nie wiem z jakich przyczyn. Już powinno być lepiej, a nie jest lepiej. Gdzie jest ten mod, który chciałem? To jest twoja stara, o. Mamy tutaj rudę ciastek i mamy ciastkowe schody. Zaraz zobaczymy, czy można zjeść te ciastkowe schody, ale one są w ogóle brzydkie XD. Ale ten mod jest zrobiony na śmieszno po to właśnie, żeby wam pokazać, jak robić niektóre rzeczy, a nie żeby to było fajne. O, znika, super. I pewnie na survivalu bym dostał jedzonko. Zaraz zobaczymy. W ogóle to ma niezły potencjał do upgrade'u, bo możecie zrobić...
Że jak zjecie duży blok, to się zamienia na schodki, potem schodki na pół blok, tylko pół blok to już na nic coś, to tak bez sensu troszkę, bo nie ma ćwierć bloka. <laughs> No ale bywa. Kurna, teraz mam tylko jeszcze pytanie, kiedy się pisało czas, a kiedy się pisało efekt. Dobra, na początku był czas, to tak jak myślałem. Game mode S. I teraz podejrzewam, że za chwilę będę fest głodny. Przynajmniej tak to powinno działać. Chyba że tu jest peaceful, to nie będzie. No i dalej, kurna, nie jestem głodny. Tu też damy 100 w takim razie, o. O, no, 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 to teraz to już sobie przesadziłem. Ale dodaję to żarcie, tylko nie wiem, czemu to nas teleportuje tak imo w sumie. Coś chyba spierdoliłem ewidentnie tam w tych kodzie, nieważne, trzeba to będzie poprawić. Nie róbcie tego w domu. To był szybki eksperyment. A może lepiej zróbmy to w ten sposób. I teraz możemy na przykład to przetestować. Weźmiemy sobie pickaxe kamienny i drewniany, żeby wam pokazać, że drewnianym tego nie pójdzie wykopać. Pewnie zdechnę za chwilę. Albo wiecie co, żeby nie zdechnąć, to wezmę sobie z mojego moda innego oto ten itemek i będzie po robocie. Game mode S i po robocie. Kamiennym myk, lecą ciasteczka 4, oczywiście wbite na sztywno, tym tego nawet pewnie nie wykopię. No i chuja leci, więc widzicie. Akurat to działa i mógłbym sobie zjeść ciastka, ale nie wpałaszuję ich, bo mam mój super efekt. I za chwilę pewnie mi, no tak jak myślałem, teraz będę mógł wpieprzać te ciastka, ale zanim je wpieprzę, to i tak zgłodnieję, bo mam taki efekt nałożony. Dobra. Tak więc dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że ten poradnik się wam przyda i że w sumie, nie wiem, piszcie, co jeszcze wam nagrać, jakie poradniki sobie w ogóle zrobię, jakiś poradnik, którym będę opowiadał o bardziej przydatnych, ciekawych rzeczach, na przykład jak zrobić właśnie ranged itemy, to mam w kolejności będzie następny, a jeszcze następny pomyślę o tym, żeby nagrać poradnik właśnie o jakiejś tam broni 3D, ale to jest głównie w Blockbenchu, ale to też się poradnik przyda. No i jeszcze się przydają poradniki. Ogólnie, bo myślałem, że na początku, że będę robił poradniki ze wszystkiego po kolei, ale nie będę, bo niektóre rzeczy są tak proste, że po prostu zostawiam to wam do sprawdzenia.
Możecie jedynie pisać w komentarzach pytania, jak niektóre rzeczy zrobić. Ja was żegnam, dziękuję bardzo za oglądanie i trzymajcie się i cześć do następnego odcinka.